Zrobiłem kiedyś na ten temat odcinek i opowiadałem to według takiej mojej własnej wizji. Ale pomyślałem, że na ten temat powinien się wypowiedzieć mój serdeczny kolega Adam Klimek, bo on wie trochę więcej. On mi kiedyś opowiadał, jak on dba o akumulator i przez długo po tej rozmowie zastanawiałem się, czy on nie jest jeszcze bardziej zdeprawowany pod kątem akumulatora, dbania o niego niż ja.
Na pewno nie. Mister Akumulator, zgodnie z mottem jego życiowym, najważniejszy w życiu jest akumulator.
Witaj, Adam. Tak.
To mnie urzekło i zaszczepiło.
<laughs> Na naszym pierwszym spotkaniu.
Prawda jest taka, że po pierwsze, no, naprawiając samochody spotykam się z akumulatorami, ale po drugie był też epizod całkiem spory w moim życiu, gdzie pracowałem w serwisach wielomarkowych, w takiej sprzedaży bezpośredniej, czyli były przeglądy. No i akumulator był rzeczą taką bardzo ważną, szczególnie w latach 90., bo teraz jest tak, że naprawdę mamy full opcję. Do wyboru, do koloru kiedyś nie było. Ja pamiętam sytuację, gdzie ludzie przyjeżdżali samochodami amerykańskimi do mnie, gdzie były mocowane, pamiętasz, na calowe śruby.
Tak. Od frontu.
Od frontu były, nie mamy takich rzeczy, od frontu były mocowane. I miałem takie przejściówki, które umożliwiały taki adapter zamontować do zwykłej baterii, ale miało już z boku podłączenie, wiesz, calowe.
Calowe, no. A pamiętasz jeszcze Fordy na płaską klemę?
Ford na płaską klemę, to była rzecz niesamowita. Pamiętam też pierwszą renówkę, gdzie facet przyjechał i szukał baterii.
Tej koronki.
Znaczy tak, bo myślał, że to jest w ogóle wbudowane w akumulator, nie wiedział, że to można przełożyć.
Takiej nasadki, no.
Tak, ale płaskie, powiedzmy Fordy 43, 60 tam trójka też była wtedy chyba, to były rzeczy deficytowe. Mało tego, robiło się wszystkie modyfikacje, żeby to zrobić. No i dzisiaj mamy akumulatory, które mamy do wyboru, ale dbać o nie trzeba jeszcze bardziej niż kiedyś.
Adam, ja tylko jedną rzecz ci tu wejdę w słowo.
To jest ważne.
Zbliża się zima. Mamy w tym momencie połowa listopada, na szczęście te temperatury jeszcze nie są poniżej zera. Jest ostatni gwizdek, żeby zadbać o swój akumulator, żeby nie obudzić się w takiej sytuacji, że wychodzisz rano, auto nie chce odpalić, szukasz kabli, szukasz kogoś albo lecisz i w głupi sposób wydajesz pieniążki, bo tak naprawdę akumulator wystarczy przed każdą zimą, przed każdym latem doładować i to są dwa krytyczne okresy, to w zupełności wystarczy. Co ty zrobisz ze swoim akumulatorem przed zimą? Jak o niego zadbać, żeby służył długo?
To jest tak, że w starych samochodach sprawa jest znowu bardzo prosta i tutaj nie ma się nad czym rozkminiać i niczego robić, po prostu sprawdzamy naładowanie i jedziemy. W nowych samochodach sprawa jest bardziej skomplikowana i to jest właśnie akumulator z mojego samochodu, który nie jest nowy, ale już jest dosyć mocno naszpikowany, czyli zarządza ładowaniem sterownik, czyli on wie, ile prądu do niego wpłynęło i tym podobne herezje, które są dzisiaj już nieodzowne do tego, żeby co robić? Żeby być eko. Bo pamiętajcie, że to wyłączanie ładowania ma na celu odciążenie silnika, a co się z tym wiąże? Mniejsze spalanie, mniejsze zużycie, mniejsze generowanie zanieczyszczeń. To jest taka teoria. Tak mówimy, dlaczego Ładowanie nie jest permanentne, tak jak to było kiedyś. Komputer zarządza, czyli myśli jak komputer, zero-jedynkowo. Jeżeli nie ma tego napięcia, nie pozwoli Wam uruchomić samochodu. Nie ma czegoś takiego, że on będzie wow, wow, wow i zapali, bo on tego nie zrobi. To jest koniec i kropka. I każda kolejna próba obniża wam tego napięcie, bo <laughs> odpalamy wszystkie odbiorniki i tak dalej. Więc po pierwsze zawsze testuję. Mam akurat ten komfort, że mam urządzenie dosyć takie podstawowe, ale obciążeniowo sprawdza i tak dalej. No, myślę, że to można zrobić w każdym serwisie. Tak mi się wydaje, że chyba nawet u Ciebie widziałem, że oferujesz takie rzeczy.
Bez kłopotów. No. To jest standard. Generalnie większość serwisów motoryzacyjnych jest w stanie to w miarę przyzwoicie sprawdzić.
Tak. To jest pierwsza rzecz. Sprawdzam go elektrycznie. Co potem robię? To jest może już głupie, <laughs> ale go demontuję, czyszczę sobie półkę. Nie powinno nic z niego wykipieć, ale nie ma rzeczy idealnych.
Wycieknąć i tak dalej.
Coś się może stać, więc półka koroduje pierwsza i jest problem. Czyszczę całą półkę, następnie czyszczę całą obudowę akumulatora. Normalnie woda z płynem do mycia naczyń na przykład, bo
To jest właśnie to, o czym mówiłem, że tak nie do końca dowierzałem, ale naprawdę on tak robi.
ja to robię. I to po prostu myję całą obudowę. Wokół klem też ta woda nic się nie stanie, one są zamknięte na tyle, że to nie zaszkodzi mu zupełnie. To spokojnie gąbką można robić. A potem właśnie chciałem się tym pochwalić, PRL-owskim takim <laughs> urządzeniem, które nakładam po prostu i zwyczajnie w świecie przeciągam.
Świetne urządzenie.
I to jest niezależnie od tego, czy macie stary czy nowy akumulator, bo nowe, tak, każdy ma terminal i one, to, że po prostu ołów no, wchodzi w reakcję z tlenem, śniedzieje, to zwyczajnie w świecie trzeba po prostu to oczyścić.
Każdy ma terminal. Się nie dzieje.
I taka szczotka jest akurat fajna, ona ma pewnie ze 30 lat, mam jeszcze ze dwie takie na zapas.
To trzymaj, bo już nie ma. Przeszli w aluminium, są dużo gorsze.
Tak. A druga końcówka jest do tego, żeby sobie oczywiście w samochodzie oczyścić.
W samochodzie w drugą stronę.
Tak. I to jest podstawowa rzecz. To jest podstawowa rzecz, czyli jeżeli testy przeszedł pozytywnie, myję, czyszczę, zakładam, przykręcam klemy, nie na chama, mówiąc brzydko, ale to się spotyka często, że mamy zjechane, to bez sensu jest, tak?
Aż takie wżery.
Bo niszczymy sobie klemę, a często one są rozbudowane i to będzie naprawa kosztowna, a dwa, że niepotrzebne słupki niszczymy, tak? Dokręcamy to tak, żeby było pewnie, no i potem techniczną wazeliną lub jakimkolwiek smarowidłem z frontu, tylko i wyłącznie z frontu, nie pomiędzy, przed przykręceniem, bo to tworzy izolację, z frontu nakładam i tak naprawdę na koniec, jeżeli mam taką możliwość, prostownik i to zostawiam.
Mhm.
I to jest zawsze taka u mnie procedura przed zimą. Tak samo jak i z filtrem paliwa w dieslu. Nie ma znaczenia, czy ja przejechałem 1000 km, czy 50 tysięcy kilometrów. Ten filtr paliwa w dieslu jest zawsze nowy. I to robię przeważnie wrzesień, październik.
Mhm. Czyli mój mechanik mi zawsze zwraca na to uwagę, tam ja wymieniam oliwę u siebie w samochodzie w dieslu co dychę i mówię, wymień mi od razu filtr oleju, paliwa, wszystko co tam potrzeba.
Mhm.
On mówi, że paliwa nie potrzeba tak często wymieniać.
To prawda, dlatego że pamiętajmy, że te filtry są też, przeszły niezłą ewolucję. Niezłą ewolucję one przeszły.
I są dosyć drogie. Są samochody, gdzie filtr paliwa kosztuje kilka stówek.
Mhm. Wiem, bo kosztuje ponad stówę do mojego samochodu.
Stuwa to nie jest jeszcze dramat, tak? Ale są takie samochody, gdzie trzeba wypłacić i 600-700 zł. Z założenia wytrzymuje w zależności od samochodu od 60 do 100 kilkunastu tysięcy, 100, nie wiem, powiedzmy 50 tysięcy wytrzymuje taki filtr paliwa. Natomiast mówimy wciąż o świecie idealnym, że zawsze mamy pewność, że na stacji jest dobre paliwo i że nie ma zanieczyszczeń. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest taka informacja, którą kiedyś pozyskałem, że w takim zamyśle producentów filtrów, ale to chyba raczej chodzi o samochodów, jest to, że auto było mobilne. I teraz są filtry, które potrafią tak się zanieczyszczyć, albo zanieczyszczeniami stałymi, albo też parafiną, że jakby ta bibuła się składa w nich i ten przelot paliwa jest, ale już nie filtrowanego. Więc w teorii ten filtr się nie zapcha, ale ja chcę, żeby oszczędzać moje drogie wtryskiwacze, bo są naprawdę <laughs> bardzo drogie i dlatego nie chcę do takiej sytuacji dopuścić, bo może się okazać, że akurat w moim filtrze jest taka konstrukcja, która faktycznie powoduje załamanie części filtracyjnej i swobodny przepływ paliwa, czyli auto jedzie, nam się wydaje, że wszystko jest w porządku, no nieprawda. Katujemy wtryskiwacze na często kosztujące kilkanaście tysięcy złotych paliwem, które nie jest odpowiednie. Dlatego akumulator naprawdę, już nie każę wam myć, ale to jest naprawdę wskazane.
Ale poczekajcie, czyli tak, Adam Klimek wyjmuje przed zimą akumulator, porządnie go czyści, czyści tutaj styki, całe to zabrudzenie, wszystkie.
Tak. Tak. Tak.
Później, czy tam wcześniej sobie sprawdziłeś go elektrycznie, starasz się go naładować, ten akumulator, montujesz go do samochodu i jak rozumiem, w ten sposób nie masz problemu zimą, że będziesz gdzieś tam stał i nie odpalisz.
Tak. Tak. No na przykład to jest dobry przykład. <laughs> Na przykład dobry przykład.
Z 11 roku jest samochód?
Nie, bo to jest akumulator podmieniony, ale on był podmieniony z samochodu, bo samochód jest z 13 roku, tak, z 13. I on był podmieniony na, bo to wiem od właściciela, na nowy, gdzieś tam wzięty leżak, nie? No okej, kupiłem z tym akumulatorem. Jeździł świetnie, nie ma problemu, zresztą ma zielone oczko <laughs> magiczne.
Aha, tak, właśnie o tym coś tam nagrywałem ostatnio.
Więc ten akumulator sobie jeździł, nie wiem, kiedy on był tam odpalony do życia.
Wiesz co, mamy tutaj ten zegarek, ten cover, widzisz, tutaj jest 12, 11 i 10, tylko o jest, czekaj, 11, 10, 12, no nie wiemy dokładnie z jakiej.
Mhm. No, w Stanach. Tak, bo mamy też produkcję na akumulatorze i też mamy jego odpalenie. Tutaj ciężko jakby o tym powiedzieć. Natomiast nie było żadnych objawów. Żadnych objawów nie było. I dzięki temu, że mam taki nawyk, Prawdopodobnie zaoszczędziłem sobie sporo kłopotów, tak? No bo nie oszukujmy się, jeżeli, a szczególnie w moim pick-upie, nie da się go wziąć na pierwszą lepszą lawetę, on jest, sam waży 2, chyba 700, 2800, więc i tak musiałbym go wymienić już przy pierwszych mrozach, a dzięki temu, że go zbadałem, sprawdziłem na spokojnie, wiem, że mogę, do wymiany jest.
Sporo lat to przejeździło, także jak najbardziej. Adam, druga rzecz, o której chciałem Cię zapytać, to jest tak, ludzie często słyszą, że prawidłowe napięcie na akumulatorze, ja to też powtarzam, to jest między 12,55, to jest takie minimum z minimów do sprzedaży, jak my tam gdzieś tam oferujemy, ale staramy się, żeby to było zawsze w okolicach 12,6 do 12,8 na nowych. No i ludzie często podchodzą do swojego samochodu z multimetrem, kurczę, mam 12,4. Tylko że trzeba zwrócić uwagę, że napięcie na akumulatorze, który jest wpięty do instalacji elektrycznej, nigdy nie będzie idealne 12,7 czy 12,8, bo zawsze tam coś delikatnie pobiera.
No nie w samochodzie. Tak.
Powiedz z Twojego doświadczenia, jeżeli tak ludzie podniosą maskę, przystawią ten multimetr, zobaczą 12,4, 12,3, czy to już jest taki moment, że trzeba się jakby tego bać doładować, czy trzeba brać pod uwagę, że to po prostu instalacja go w jakiś tam sposób obciąża?
No się w bardzo prosty sposób. W wielu samochodach jest tak, że otwarcie drzwi, czy na przykład otwarcie maski, czy zadziałanie krańcówek powoduje na przykład, że odpalamy pompę paliwa. Samochód się przygotowuje do rozruchu, więc ta pompa mocno go obciąża. W wielu samochodach jest tak zwany BMS, czyli urządzenie, które zarządza energią w pojeździe. Ono raz aktywowane, często po pół godziny dopiero się uśpi, tak? Czyli dopiero taki pomiar możemy po pół godzinie, otwieramy maskę, czekamy pół godziny, mierzymy jakie jest napięcie, bo ten BMS się nie wygasił. On ciągle czeka na zamknięcie, czeka na jakiekolwiek funkcje, które chcemy zrobić, a szczególnie w tych samochodach, gdzie już mamy dostęp bezkluczykowy i inne historie, te pomiary są niewiarygodne zupełnie.
Jasne, czyli napięcie spoczynkowe na akumulatorze to nie jest to napięcie, które podniesiemy maskę w samochodzie.
W samochodzie tego nie mierzymy, krótko mówiąc.
Nie mierzymy.
I bo to jest zawsze, jak ktoś się zna i wie, jak działa dany samochód, to jest w stanie to zmierzyć. Dlatego też mówię, że taka zachęta, żeby odwiedzić serwis albo zaprzyjaźnionego mechanika, albo właśnie taką firmę jak ty, żeby to sobie sprawdzić tak uczciwie. Bo to nie jest tak, że ktoś tam nagle na tym zrobi kokosy, bo mówmy się, marże na bateriach nie są duże, a szczególnie w czasach, gdy one drożeją z powodu właśnie choćby cen różnych.
Będzie masakra.
Będzie masakra. Więc zbadać, dlatego że ten samochód nie poinformuje Was wcześniej, chociaż w niektórych samochodach są symptomy, a ludzie to ignorują.
Ignorują.
Na przykład jest taki komunikat w niektórych pojazdach, taki eco mode. Czyli sytuacja taka, że stoimy sobie na parkingu, gadamy z kolegą, gra radyjko, tak? No i tam, nie wiem, pograło 5 minut i jest eco mode i wyłączyło go.
Ci, co jeżdżą Francuzami, to jedno.
To wiedzą, <laughs> tak. I teraz tak, jak jest sprawna bateria, ten eco mode nie pojawi się po 5 minutach.
Nie.
On dosyć długo potrafi go trzymać.
Długo, tak. Ale jeżeli zaczyna gasnąć już dość szybko, tak, zgadzam się z tobą.
To wiadomo, że brakuje mu napięcia. Więc to jest taki symptom. Najłatwiej jest skontrolować i to zrobić właśnie przed zimą, bo w razie awarii po pierwsze czeka Was pożyczanie prądu, co jest ryzykowne w wielu samochodach. Po drugie i tak trzeba ten akumulator kupić, ktoś go musi wymienić, a jak jest tak zwany sezon, czyli mrozi, no to nie ma opcji, żebyśmy mogli sobie usiąść i powiedzieć, a wie pan co, a ja bym chciał może inny, a czy ten zielony jest lepszy od czerwonego?
Tak.
To nie jest ten moment, tak?
To nie jest ten moment. Słuchajcie, także jeżeli macie takie umiejętności minimalne, żeby umieć zdemontować akumulator, oczyścić, naładować, zróbcie to sami, to nic nie kosztuje. Natomiast jeżeli nie macie takich możliwości, ja zapraszam do specjalistów. W całej Polsce jest mnóstwo firm, które się specjalizuje w akumulatorach. Ty czynnie uczestniczyłeś przez jakiś czas w biznesie handlowym, w branży motoryzacyjnej, to wiesz, że są nie dość, że specjaliści od opon, od akumulatorów, od wielu tam różnych rzeczy.
Tak. Tak.
Można podjechać do takiej firmy, ale tak jak Adam wspomniał wcześniej, nie czekajcie do tego, aż będzie minus, bo wtedy stoi kolejka klientów, którzy chcą kupić akumulator, oni chcą jak najszybciej to wziąć i nikt tam nie będzie wtedy jakby się rozpieszczał nad waszym akumulatorem, go głaskał, może go trzeba wtedy jakby wymienić. To jest zły moment. Teraz jest ostatni gwizdek, żebyście mogli jeszcze podjechać sobie na ten serwis. Wiele firm nie bierze za takie rzeczy pieniędzy. W sensie takim, że sprawdzą, czy akumulator wymaga naładowania, czy też nie, że to jest usługa bezpłatna, która was może nic nie kosztować.
A nawet jeżeli jest, to może to kosztować, nie wiem, 20-30 zł.
Powiem Ci z mojego przykładu. My pobieramy 40 zł za taką usługę, że bierzemy od klienta akumulator jego, dajemy mu na kilka dni zastępczy akumulator, jego mu przeładowywujemy i klient po kilku dniach przyjeżdża i po prostu załatwiamy taką usługę.
Okej. Genialnie.
Natomiast ta usługa jest możliwa wtedy, kiedy nie stoi Ci 50 osób czy 20.
Rząd. Dlaczego powiedziałem, że genialnie? Nie dlatego, że biorą cztery dychy, bo może się to okazać w waszej ocenie, że to cztery dychy zarabiają. Ja wam powiem o jednej rzeczy. Nie wierzę w rzeczy używane, jeżeli chodzi o akumulatory, jeżeli chodzi o opony. Ale z doświadczenia wiem, że w mojej branży, w moim serwisie miałem bardzo dużo używanych akumulatorów w pełni sprawnych, a wiecie kiedy? Jak wyskoczyło minus 20. Bo po pierwsze, one były sprawne, a powodem ich niesprawności było wyładowanie z różnych powodów, już nie będziemy tego rozwijać. Klient nie będzie czekał, nie wiem, dwie doby na naładowanie, kupuje nowy.
Już.
Ale to minus 20 załatwiało tą sprawę i wtedy faktycznie przez ten krótki moment mieliśmy dużo sprawnych akumulatorów, które po naładowaniu były super. I teraz, jeżeli macie taką możliwość, żeby cztery dychy odżałować, to nie ma co się certolić, żeby do domu tam go nosić i się bawić, jeszcze sobie powypalać, nie daj Boże, ciuchy kwasem, tylko zrobić to. Dlaczego? Dlatego, że taki przegląd wydaje się być bardzo prosty i prymitywny. On wydłuży tą życie baterii.
Żywotność. Tak. Adam, wydaje się, że to mężczyźni są takimi osobami, że oni się interesują tą motoryzacją i tak dalej. Z własnego doświadczenia wiem, że najbardziej pragmatyczne są kobiety, które odwożą dzieci do przedszkola, do szkoły, jeżdżą, muszą mieć sprawne auto. U nas najczęściej pamiętają o tym, żeby nas odwiedzić przed zimą i przed latem, żeby sobie naładować ten akumulator porządnie, są kobiety, które naprawdę przyjeżdżają, podstawiają, proszę nam tutaj, to dajemy zastępczy akumulator, bierzemy ten do ładowania i tak dalej. I one naprawdę, u nich akumulatory służą i służą.
Tak, bo dobrze powiedziałeś też o okresie wiosennym, bo na wiosnę też się trzeba zastanowić, bo mamy znowu...
Niskie temperatury, jak wspomniałeś wcześniej, obniżają sprawność akumulatora, natomiast wysokie niszczą.
Tak. Tak.
Jeżeli nie mamy właściwej gęstości elektrolitu, akumulator nie jest w pełni naładowany, zachodzą procesy związane z destrukcją tych mas czynnych, tego wszystkiego wewnątrz, nieodwracalne, tak, które powodują po prostu niszczenie, korodowanie tych kratek w wysokich temperaturach.
Nieodwracalne, trzeba powiedzieć.
Jak jest prawidłowa gęstość elektrolitu, w AGM-ie te tematy są właściwie nasączone i tak dalej, tu byśmy mogli znowu, tak jak ty o oponach, to ja o akumulatorach pewnie moglibyśmy do jutra tam gadać i opowiadać. Słuchajcie, to co robi Adam, to jest jedna z najlepszych praktyk. Ja przyznam się szczerze, zrobiłem tak tylko dwa razy, z czego raz do filmu, a raz dla córeczki auto szykowałem i tak wiesz, postanowiłem zrobić to na tip-top, żeby to było elegancko. Adamie, dziękuję Ci za kolejne spotkanie, niesamowita sprawa. Teraz jak już wiem, gdzie Cię znaleźć, to za chwileczkę tu podam adres, zapraszam wszystkich.
Robimy, słuchajcie, wszystko na poczekaniu, także nic się nie dzieje.
<laughs> Tak, od ręki, słuchajcie. Nie, żartuję. Bardzo dziękuję Ci, Adam, za w ogóle, za to, że masz czas, za to, że masz chęć pomagać w takich rzeczach i promować, bo ja też jakby chcę być fair względem Ciebie. Twoje nazwisko ma to, że ludzie chętniej zwrócą uwagę na tak prostą rzecz, jaką jest akumulator i mogą sobie dość sporo zaoszczędzić, a wiesz, że ja ten kaganek akumulatorowy niosę.
No tak, kaganek, a nie krużganek.
A nie krużganek. <laughs>
Będę złośliwy, przepraszam bardzo, ale ten krużganek mi wszedł do głowy i nie mogę tego zdzierżyć. To jest bardzo ważne, dlatego że tak naprawdę tą wiedzą ja się lubię dzielić z prostego powodu, bo ja zawsze nie miałem z tym problemu. Nikt mi wiedzy nie żałował i nawet jeżeli tego słucha jedna osoba, to dla mnie jest to jedna osoba bardzo ważna. I wychodzę z tego założenia. Część osób powie, a co ja tam będę się certolił. Oczywiście każdy ma wybór, natomiast to jest prosta rzecz, która po pierwsze oszczędzi wam stresu, a często gęsto też pieniędzy.
Śledźcie Facebooka i Instagrama Adama, bo zamieszcza tam wiele ciekawych rzeczy. Możecie się dowiedzieć na przykład, dlaczego go przez kilka dni czy też tygodni nie będzie w TVN Turbo, tak?
Tak, bo mamy przerwę związaną z...
Z tym, co stoi po lewej stronie. <laughs> Ale nie pozwolił nic powiedzieć, także tutaj nic nie mówię.
Tak. Mustang na razie do premiery jeszcze zostanie tak.
Powiedz mi, a ty z TVN Turbo jesteś od 18 lat?
Nie, bo właśnie 18 lat Turbo ma w tym roku. Przygotowujemy się do wielkich urodzin.
Tutaj zobaczcie, są przygotowania.
Tak, jestem już uczesany. Robimy taki mały spot, to mogę wam zdradzić. On będzie emitowany. Tak, żeby też, no jak my możemy święcić? My możemy święcić tym, że albo przygotujemy spot, albo bawimy się samochodami, tak? To jest dla nas najfajniejsze.
Czyli spot, w którym będziecie się bawić autami.
Taki jest zamysł, chociaż nie do końca znam scenariusz. Natomiast ja tak sobie liczyłem, od kiedy jestem z TVN Turbo. I teraz ciężko powiedzieć, bo ja miałem krótki epizod w zakupie kontrolowanym i nie wiem, czy to liczyć, czy nie, ale ja ze swoim programem, w którym jakby jestem twarzą, jest to 10 lat. A wcześniej tam jeszcze były takie epizody właśnie te 90 czy 120 sekund razem z Adasiem Kornackim w zakupie kontrolowanym, także no ten czas biegnie jakoś szybko, nie wiem, nie czuję tego, że to było tyle.
Nasz operator, który stoi za kamerą, spytał się tak patrząc na ten samochód, czy jak będzie gotowy, czy będziesz tam organizował jakieś spotkania ze swoimi widzami, żeby mogli chociaż usiąść po stronie pasażera.
To jest, widzisz, rzecz nieodzowna. Ja uwielbiałem i uwielbiam nadal, tylko nie ma takiej możliwości niestety. I mam też złe wieści na 2022, bo rozmawiam z dużymi firmami. Niestety z powodu ogólnoświatowej pandemii wiele imprez, takich dużych imprez, kultowych wręcz już, no nie odbędzie się. A więc będę starał się, żeby pokazać go, żeby wypromować, bo zgodnie z założeniem programu to jak już się nacieszę, to żeby spełnić kolejny projekt, ja muszę się go pozbyć, <laughs> sprzedać. I to nie jest tak, że jakby robię dlatego, żeby sprzedać, tylko tak naprawdę chciałbym zobaczyć, czy w polskich realiach da się mieć taki samochód marzeń, który jest takim marzeniem, wiecie, ludzi na całym świecie, bo my możemy powiedzieć, że dla mnie marzeniem jest, nie wiem, Golf trójka i okej, jest marzeniem, tylko że na całym świecie on nie bardzo się w tym rankingu motor liczy, nie? Więc jakby idę po tych szczebelkach tak w polskich realiach i myślę, że to jest też dla kogoś pomocne, bo to się wszystko zmienia. Naprawy, powiedzmy, blacharskie drożeją. To wszystko się bardzo szybko zmienia, a jednocześnie też dochodzą jakieś modyfikacje. Ja trochę wprowadziłem modyfikacje do tego klasyka, takich użytkowych, tak? Typu szpera, typu troszeczkę z silnikiem się pobawiłem. No parę tych rzeczy też pokażę Wam na antenie TVN Turbo, ale to jest właśnie taka rzecz, więc chciałbym bardzo się nim pochwalić, bo to już jest taki pojazd, którym jakby się chwalę i nie mam z tym problemu.
Przepiękny spód. Rzadko kiedy widzi się tak zadbane.
To jest rzecz, którą też rzadko pokazujemy w telewizji, bo nikogo to podwozie nie interesuje, a ja się tym jaram, że ono wygląda lepiej niż nadwozie.
<laughs> Na razie tak.
<laughs> Na razie tak.
Dziękuję Ci, Adam, serdecznie.
Dziękuję.
Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Trzymajcie się ciepło.